Panie generale, dziś z rana dostałem list od pańskich ludzi. Chciał się pan ze mną koniecznie widzieć. O co chodzi?
Zgadza się, panie McGill. Sprawa, jak pan sam wie, nabrała wagi priorytetowej. Owa choroba, która zaczęła terroryzować nie tylko nasz kraj, ale i świat, wymyka się spod kontroli.
Baza w Rosewood pracuje nad opanowaniem tego kryzysu. Jesteśmy na dobrej drodze.
Czyżby? Potrzebuję wszystkich możliwych placówek, aby działały na swoich maksymalnych obrotach.
Nie widzę takiej potrzeby. Doskonale sobie radzimy.
Herbert, powiem wprost. Wszystko wymknęło się spod kontroli, a rząd trzyma mnie na muszce. Chcą wyników, chcą efektów, a ty ich nie dostarczasz.
Generalny Sainz, moi ludzie pracują dniem i nocą. Dajemy z siebie wszystko. Słuchaj, Kyle, powiem szczerze. Nigdy nie mieliśmy do czynienia z takim patogenem. Jest odporny na wszystko, czym go potraktujemy. Ale wczoraj dokonaliśmy przełomu.
Przełomu? Jakiego przełomu?
Wczoraj mój zespół zmodyfikował wirusa wścieklizny. Musieliśmy wniknąć w jego budowę, ale udało się. Dzięki temu jesteśmy w stanie naruszyć strukturę wirusa, co może doprowadzić do jego osłabienia i zwalczenia przez układ odpornościowy zarażonego.
Wścieklizna? To jest ta pozytywna informacja? Módl się, aby to nie wypłynęło. Ale cóż, chciałbym, abyś jak najszybciej przekazał do użytku w postaci szczepionek. Nigdzie oczywiście nie przedstawimy, że jest to wścieklizna. To by nas pogrążyło. Czy masz jakieś obiekcje?
Nie wiem, czy amerykańskie wojsko jest w stanie bardziej pogrążyć się po wojnie w Wietnamie.
Posłuchaj mnie teraz bardzo uważnie. Wykonasz moje polecenie albo posadzę kogoś innego na tym stołku. Czy chcesz mi powiedzieć, że nie jesteś w stanie podołać temu zadaniu? Jeśli tak, szybko zdejmę cię z tego stanowiska.
Słuchaj, Kyle, nasze prace różnią się fundamentalnie. Twoja praca polega na zabijaniu ludzi. Moja na ich ratowaniu. Jeśli chcesz efektów, musisz dać mi czas.
Czas? On dawno się skończył. Za krawat trzymają mnie ludzie, którzy mogą pozbawić cię kariery. Twojej ciężko zasłużonej kariery. Więc nie mów mi o czasie. Jeśli nie wykonasz tego zadania, na twoje miejsce pojawi się ktoś inny. Ktoś z głową na karku.
Daj mi tydzień. Przekażę swoim naukowcom, że mam pracować jeszcze ciężej. A, jeszcze jedna sprawa. Musimy przestać korzystać z królików i świń jako obiektów badawczych. Nie daje to już pożądanych efektów. Potrzebujemy ludzi.
Ech, ciągłe wymagania. Poślę do ciebie kilka królików doświadczalnych. Zaginieni bezdomni tu i tam nie zrobią różnicy. Czy jeszcze coś?
Organizmy bezdomnych są na tyle wyniszczone, że praca na nich to jak praca na żywym trupie. Ale za to dzieci...
Dzieci sprawiają większy problem. Czy nie mogę po prostu posłać do ciebie pacjentów z ośrodków psychiatrycznych lub więźniów? Z nich nie będzie więcej pożytku.
No, z dwojga złego.